Can you blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Let me blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Let me know.
And I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego.
I bet you I'm guilty, your honor. That's just how we live in my
La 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 la. Dzień dobry wam wszystkim, kochani, z tej strony TuKip. Witam was serdecznie po tej jakże wspaniałej, ekscytującej wybuchy, pościgi czy liderki wojnie. Tak stwierdziłem, że czas na jakieś może małe napierdalanie. No i jest. Tyle w temacie w sumie. No, <laughs> no i jak zwykle trzeba, trzeba. I uwaga, to jest moja główna postać. TuKip. Tak dla niewiedzących. No. I oczywiście, jak zwykle na koniec chciałbym wam dać... Da, la, pa, pa. Chciałbym wam dać pozdrowienia. O, tak, dobrze. Oczywiście nie wszystkie naraz, bla bla bla, wiecie o co chodzi, dużo ich jest. Po kolei, wszyscy będziecie, obiecuję. E, hmm. Cóż mógłbym wam jeszcze powiedzieć? Mógłbym wam powiedzieć, że jestem nieco z... niezadowolony. Dlaczego? A dlatego, że robię dla was konkurs. Chcę dla was jak najlepiej. Chcę, żebyście zarobili sobie parę rzeczy, itemów, ulepek. Będę tych konkursów oczywiście robił w przyszłości więcej. Ale jestem zawiedziony, bo teraz nagrywam to w nocy. Konkurs wstawiłem rano i dostałem dopiero tak dwie, trzy prace. To jest trochę mało. Niestety jest. No ale co mogę zrobić? No dopiero co zacząłem na tym YouTube, to nie mogę się spodziewać, że zaraz będzie milion pracy, tak? No. Po kolei, po kolei, małymi ścieżkami. I przechodzimy do sedna, czyli pozdrowienia. Jej! Uhu, uhu. Dobra, po kolei. No Exp Go Sex. Pozdrowienia i od niego zdanie. Pozdro z Demilusa. Wbijajcie. Tak, wbijajcie. Wszyscy macie tu wbić. <laughs> A wszystkim każę wam, macie tu być. Yy, następne pozdrowienia. Free Kiss. Pozdrawiam i zdanie od niego. TuKip zawsze na propsie. Nee, czy ja wiem. <laughs> um, następne pozdrowienia. Dupalax. Pozdrawiam. I zdanie od niego. TuKip, drugi Archer zaraz po mnie. <laughs> Okej, okej, niech ci będzie. E, następne pozdrowienie. Leroy. Pozdrawiam. I zdanie od niego. Pozdrawiam Monikę. Hmm, kim jest ta Monika?
Siostra, kuzynka, córka, dziewczyna, mama, babcia? Nie wiem, ale pozdrawiam serdecznie Monikę. Ym, I ostatnie pozdrowienie na dziś od K V C P I. I zdanie od niego, co te zdanie to naprawdę jeden z normalniejszych zdań, jakie do tej pory dostałem. Uwierzcie mi. E, I tak. Zdanie od niego. Chciałbym pozdrowić moją gildię, znajomych z gry, no i nagrywającego. Też cię serdecznie pozdrawiam, K V C P I, Kacpi. Tak na ciebie mówię, wiesz o tym. Czy chciałbym wam coś jeszcze powiedzieć? Bo na pozdrowienia to koniec. Czy chciałbym wam coś jeszcze powiedzieć? No zachęcam was do tego konkursu, bo chcę wam naprawdę rozdać te ulepszacze, no ale wiecie, no. Jeśli wyślą mi tylko te trzy osoby i wybiorę z tych trzech tylko jedną, no to... No trochę niefajne, tak? No niefajne. Chciałbym, aby więcej osób wzięło ten udział, no. No tak. Oczywiście jak dostanę tego T G M-a już, to postaram się z tej okazji e, zrobić jakiegoś O X-a, cokolwiek. Ale postaram się coś zrobić dla was. Kto tu do mnie podszedł? E, nie wiem kto to, ale... Jesteś na YouTubie, cześć! Będziesz tak koło mnie latał? Okej. Eee, co jeszcze chciałem powiedzieć? Rozproszę. Tak, postaram się dla was zrobić jakieś coś O X, czy może szukanie Tukipa. No wiecie, ja lubię robić eventy. Lubię, jeśli wy się w to angażujecie, bo ja nie robię tych eventów dla siebie. Robię to dla was. Gdyby to było dla mnie, gdyby to, nie wiem, <clears throat> gdybym ja miał z tego jakieś korzyści, to bym miał wyjebane. Szczerze. Nie robiłbym nic. Ale że to są korzyści tylko i wyłącznie dla was. Ja poświęcam dla was mój cenny czas. Robię te odcinki, nagrywam, chociaż od niedawna, ale jednak nagrywam. Eee, straciłem wątek. Ale jednak nagrywam. Jak będę T G M-em, będę robił więcej takowych konkursów, bo, bo tak, bo wtedy będę mógł sobie na to pozwolić.
Wcześniejsze konkursy, zanim w ogóle zacząłem nagrywać, kto wie, ten wie. <clears throat> Robiłem różne szukanie Tukipa, czy Idol, że zrobiłem nawet raz, konkurs P V P raz zrobiłem. I były nagrody. Były nagrody i to nagrody wykładałem z własnej kieszeni, nie prosiłem o G M, a może tam dorzucił tam coś tam S M-ów, tak? Dorzucił. Ale inne nagrody, co były stroje, bryłki, naprawdę dużo bryłek było na przykład na Idolu. Albo szukanie Tukipa. Sam też na to wykładałem. No, no sami wiecie. Ro-, chcę, staram się robić jak najwięcej na tym serwerze. <clears throat> Znaczy, pa, pa, pa. E, staram się dawać coś od siebie dla was. I smuci mnie to, że mało osób się w to angażuje. Sie-, stoję praktycznie cały dzień na tym metinie i spamuję, że zachęcam wszystkich na konkurs. A dupa! Nic nie ma, zero zaangażowania z waszej strony. Wy myślicie, że tak po prostu podejdę do was i dam wam to wszystko? Tak to nie działa. Tak to nie działa. Żeby serwer dobrze funkcjonował, żeby inni gracze też wbijali na ten serwer, musi też być jakaś, e, jakieś zaangaż-, zaangażowanie z waszej strony, bo sami G M-owie, administracja sama, no nie poradzi sobie, tak? Sama sobie nie poradzi. To są tylko Melos, Mateusz, Niko, Kociak i Barkłe, czyli administrator forum. I to wszystko. I co, piątka ludzi ma sobie poradzić, żeby e, zareklamować serwer na tyle, żeby sporo, naprawdę sporo graczy na to przyszło? Nie, nie, nie. My musimy im pomóc, ludzie. Musimy im pomóc i liczę na was, liczę na to, że zaangażujecie się w końcu, że to, co teraz mówię do was, przemówi. Wiem, że jestem teraz trochę taki inny niż zwykle, nie robię z siebie debila, ale teraz mówię wam całkiem poważnie. Proszę was, zaangażujcie się trochę w ten serwer, zróbcie coś dla niego, to i on wam się odwdzięczy. Nie sprawdzajcie Messengera, to mój. <laughs> To on się wam odwdzięczy i naprawdę im więcej będzie osób, tym będą częstsze eventy z mojej strony, bo chcę tego, chcę dla was robić coś. Eventy, konkursy, eventy O X-owe, Z U O, duperele, konkursy u mnie na kanale, no.
Można to robić. Ale jak mam to robić dla trzech osób? No, słucham. Jak mam to robić na, dla trzech osób? No, powiedzcie mi. Nie da się. Po prostu się nie da. Tyle w temacie. Ach, przepraszam was za to, ale poniosło mnie. Ja taki nerwowy jestem. Ach. Dobra, nie bo... Eee, znowu to słowo. Nie powiedziałem do końca. <laughs> Już byście do mnie pisali, że idiotą jestem, co? A ty, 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 ty. No i chyba dzisiaj będzie raczej krótszy, bo widzę, że nie oglądacie dłuższych odcinków, nad którymi dłużej pracuję. Co też boli. Ale niestety, no... Niestety, niestety. Hmm. Nieważne. Robię to dla was. Nie dla siebie. Ja mam w ogóle satysfakcję, że chociaż będzie te dwadzieścia wyświetleń, tak? Że chociaż te dwadzieścia, mam tą świadomość, że te dwadzieścia osób usiądzie przed komputerem, puści sobie moje nagranie na YouTube i zacz- zacznie mu się cieszyć mordka. Tak. To jest dla mnie najważniejsze. Możecie mnie hejtować. Tak jak przed chwilą ten ktoś, kto tu był, napisał do mnie zero, o ile dobrze pamiętam, jest to na nagraniu, więc później przejrzę. Napisał do mnie zero. No, cóż. Chłopak jest pewnie zdenerwowany, że... Co to było? A, ten chłopak myśli, że ja wsypałem jego brata, czyli byłego G M A, T G M A, Fajkera, że on robi prywatne eventy. Ale uwaga, to nie ja go, nie ja powiedziałem cokolwiek. Tyle w temacie. Nieważne, nie chce mi się to, o tym gadać. Dobra, bo znowu przeciągam. <clears throat> Tak, to by było na tyle. Jeśli wam się spodobało, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, pokazujcie znajomym, mamie, tacie, siostrze, bracie, babci. I uściskajcie ich ode mnie. Wszystkich. I macie ode mnie takiego mistrzowskiego uściska. No, a teraz do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Bye.